Skąd wziął się pomysł, aby przybiec na przystanek Woodstock?
Pomysł przybiegnięcia na przystanek Woodstock wziął się stąd, że jest tutaj największa energia pozytywna chyba na świecie, w Europie. Tak.
Ile kilometrów pan przebiegł?
Troszkę więcej niż 600.
Skąd pan biegł dokładnie?
Z Warszawy, pod kolumny Zygmunta do znaku Kętrzyn. Kostrzyn, przepraszam.
Ile czasu panu to zajęło?
8 dni biegania z dwoma niecałymi dniami przerwy.
Ile butów pan zużył?
Jedna para, niezużyta.
Z jaką prędkością pan biegł?
Nie mam pojęcia. Kiedy chciałem, to biegłem, a potem to już biegłem, żeby biec.
Po raz pierwszy pan przybiegł na Woodstock?
Tak.